Cześć przyjacielu, witaj z tej strony ja agis i w dzisiejszym filmie chciałbym tak porozmawiać o powiedzmy przyszłości na kanale ze względu na to, że jak widzimy na przykład polscy youtuberzy z CSGO to w zasadzie wszyscy są spartnerowani z jakąś tam stroną, która daje im skiny, oni później tam z tymi skinami chodzą i tak powiedzmy robią chętkę na te skiny swoim widzom i oni później kupują te skiny za SMS-y oczywiście, no bo jak dzieci wyzyskiwać też na maksa. Oczywiście te skiny są później droższe niż w markecie i wcale nie są aż takie fajne. Nieważne, ale w każdym razie chodzi o to, że ja chciałem porozmawiać tutaj o przyszłości na moim kanale, ponieważ wiele osób może tak samo obawiać, że ja tak samo stanę się taką sprzedaną kurwą i będę tam powiedzmy coś robił, będę reklamował jakieś jackpoty, które nie wiadomo co. No nie wiem, w każdym razie zacznijmy od początku, może nawet na przykład od jackpotów, że jak po prostu siedzicie sobie na moim streamie, to wiecie, że jestem na w ogóle hazard wszelkiego rodzaju nastawiony niezbytnio, także jest to mała szansa, że powiedzmy jakiś tam jackpot będzie mnie sponsorował, ale na przykład strona typu OP Skins powiedzmy już może mnie sponsorować, nie mam nic przeciwko temu ze względu na to, że to jest po prostu fajna strona, która powiedzmy umożliwia po prostu proste i łatwe transakcje na prawdziwy hajs. No i ogólnie o co chodzi? Ja powiedzmy, pomimo tego, że powiedzmy mam już podpisany kontrakt z Fullscreenem i tak dalej, ponieważ pozwala mi powiedzmy to jakoś tam zarobić z YouTube'a i żyć z tego i w sumie już w sumie nie wiem, <laughs> nie będę się z tym ukrywał jak Forever Alone 90 czy inni, że zarabiam z YouTube'a, po prostu drogi widzu, wiedz tutaj, że jak robię filmy, to robię to powiedzmy dla hajsu, ale robię też dlatego, że lubię to robić w sumie, nie? Bo mógłbym pójść na przykład pracować gdzieś tam indziej, jakoś, nie wiem, jako pomocnik w szpitalu i zarabiać dwa razy tyle niż teraz robię z tych filmów, ale umożliwia mi to powiedzmy siedzenie tutaj, robienie filmów, ja lubię robić filmy, jeszcze lubię tak samo live oczywiście i kontakt z widzami. No i nie będę się tutaj ukrywał, że moje filmy zrobię dla hajsu, bo tak jest po prostu i nie ma sensu tego ukrywać, wy też powinniście to rozumieć. Na przykład jeżeli są ludzie tak samo na streamie, którzy już pisali mi o tym, że chcieliby mnie więcej powiedzmy oglądać i powiedzmy jak nie wiem, kiedyś przyjdzie taki moment, że będę miał już tyle hajsu z tego, że będę mógł powiedzmy poświęcić się streamowaniu oraz robieniu filmów 24/7, no to będziemy mieli dzień w dzień powiedzmy streamy 12 godzin i do tego jeszcze 3 filmy na YouTubie, no to mogę już teraz powiedzieć, że to jest powiedzmy realne i czemu nie? Ponieważ ja naprawdę lubię streamować, nie jestem jednym z tych streamerów, którzy no, słuchajcie, godzinkę już dzisiaj postreamowałem, to już wystarczy, to tam ten, nie, bo to już jest dużo strasznie. Nie, taki nie jestem. Na pewno nie będę się po prostu partnerował z jakąś chujową stroną, która da mi jakiś nóż za 200 euro, ja polecę na to jak dzika krowa, nie wiem, na jakąś świeżą trawę, ponieważ po prostu ja już teraz mam powiedzmy jakąś tam wartość ekwipunku, jestem z nią totalnie zadowolony i nie potrzebuję więcej. Ogólnie, jeśli chodzi o moje filmy informacyjne, bo wielu z was też chciało, żebym ja robił powiedzmy jakieś poradniki do CS-a. No to tak powoli powiedzmy zaczynam pisać jakiś scenariusz do takiego poradnika, aby on na pewno miał jakiś sens oraz był ładnie ułożony i powiedzmy zacznijmy od takiego prostego tematu, jak grać z awką. Ja powiedzmy, <laughs> może jeszcze tak dla tych osób, które czekają na te poradniki, ja podchodzę do gry inaczej ze względu na to, że w MMO Sports podchodzimy do gry inaczej i na początek po prostu taki był nasz program treningowy. Na początek podchodziło się do samej osobowości oraz do tego, co się robi w prawdziwym życiu, do tego, co jesz przed grą i tak dalej. To jest również ważne, jeżeli chcesz powiedzmy coś osiągnąć, albo chcesz być o te 1% lepszy, albo o te, nie wiem, 0,3% lepszy, to powiedzmy zawsze było to lepsze, co nie? Na przykład jak wtedy jeszcze w Momo Sport żeśmy grali jakieś lany, no to nikt tam nie szedł do Maka po prostu i nie wpieprzał 10 tam Big Maców i jeszcze dwóch kepsów, bo później jesteś po prostu taki ospały, ociążały po tym jedzeniu i tak było. Dlatego ja powiedzmy będę do tych tutoriali podchodził w odpowiedni sposób, tak w zasadzie taki sam, czyli najpierw będę się zajmował tym po prostu, co mamy na biurku, co się dzieje przed komputerem i dopiero później będę powiedzmy wchodził, tak powiem, w ekran i zajmował się tym, co jest w grze, ponieważ to jest strasznie moim zdaniem omijane, że teraz tam, nie wiem, poradnik takiego Mefju, jak tam dobrze grać, no musisz tam dużo biegać, dużo się ruszać i później musisz strzelać, musisz jeszcze wiedzieć, kiedy sprayować i kiedy nie sprayować. No i to jest w sumie tak troszkę słabe, nie? No bo w sumie co mi z tego, co ja się z tego dowiedziałem? No nic. Ja po prostu, nie wiem, no kurczę, są poradniki pro playerów, to tak samo na stronie MMO Sports mamy własne poradniki teraz, już niedługo oczywiście, które będą powiedzmy uczyły, jak wbijać na konkretny site oraz jak to zrobić, a jakiś Mefju tylko mówi, no musisz sprayować, musisz iść biegać, sprayować, będzie dobrze, nie? I on później ma jakieś wyświetlenia z tego i taki widz się gówno nauczył, ale powiedzmy był tam jakiś efekt humoru. Ja powiedzmy nie lubię grać w CS-a dla zabawy, znaczy sprawia mi to przyjemność, ale nie lubię grać w CS-a dla zabawy. Nigdy nie lubiłem takiego podejścia, no chyba że akurat nie mamy po prostu nic do zagrania, no to po prostu gramy sobie tam wtedy tak dla zabawy, że tak powiem, ale wtedy każdy z nas powiedzmy przerobił jakiś tam trening oczywiście. Więc to jest co innego, a nie ma taki Mefju czy inni ci pseudo-youtuberzy po prostu z czego? Z CSGO. Powiedzmy nie grali w 1.6, bo większość z nich nie grała w 1.6 jakąś nadmierną ilość czasu. Później co mamy? No oni oczywiście nie trenują niczego, co nie, ale oczywiście twierdzą na przykład taki poradnik typu jak kupić M4, znaczy jak kupić M4A1S i M4A4 na meczu.
No i nie wiem, taka osoba się tego nauczy, później będzie chciała, powiedzmy, zagrać na lidze i zastosuje to na lidze i dostanie bana, nie? No bo to jest taki poradnik, taki for fun po prostu. Jak chcecie, nie wiem, grać w CS-a dla zabawy i tam siedzieć sobie na swojej randze i tylko oglądać, jak ktoś się bawi w tej grze, a nie chcecie się sami bawić w tej grze, no to zapraszam na kanał Mefju bądź jakiegoś innego youtubera. Jeżeli chcecie się bawić w grze w ten sposób, że będziecie osiągali dobre wyniki, no to powiedzmy na moim kanale te poradniki będą w tym stylu, więc w każdym razie trochę się rozciągnąłem. Te poradniki, mówię, jeszcze teraz będą robione, z tego względu, że chcę wszystko poukładać, chcę może ogarnąć kogoś z klanu, żeby mi pomógł i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tego robić na odwał, nie chcę tego robić z botami, jak większość polskich youtuberów, tylko dlatego, że nie ma po prostu ogarniętych kolegów. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że zrozumiecie po prostu moją jakby taką przyszłość kanału, że nie będę się po prostu partnerował z jakąś tam stroną, ale jakiś tam hajs z reklam zawsze się przyda, z tego względu, że mogę po prostu opłacić prąd, a na przykład mój livestream pożera w sumie ogromnej ilości prądu. I no tak, żeby chociaż się koszty zwróciły, a w sumie na angielskim YouTube już było o tym rozmawiane, że powiedzmy dla widza to jest jakaś tam 3 sekundy i później klika pomiń reklamę, a ja już z tego mam jakieś pieniążki, a on już nic takiego wielkiego w sumie nie zrobił. A zapewnił to, że po prostu jego ulubiony youtuber będzie mógł sobie z tego żyć jakoś, tak? To już na angielskim YouTubie było i myślę, że jeszcze ja powinienem poruszyć ten temat na polskim YouTubie, ponieważ na polskim YouTubie jeszcze jest ten temat, o, zarabiasz na YouTubie, ty sprzedaj na kurwo. No nie o to zbytnio chodzi, tak? Po prostu jeżeli ktoś lubi robić filmy, a wy lubicie oglądać tej osoby filmy, no to po prostu ktoś musi mieć jakiś hajs z tego, żeby widzowie nie dawali tego hajsu ciągle dla tej osoby, bo wtedy już to byłoby takie żulerstwo, że tak powiem, no to wystarczy kliknąć tam w jakąś reklamę, czy kliknąć, to tam kliknąć pomiń reklamę, bo już nie mówię tutaj o reflinkach, bo tak naprawdę jeżeli się widzom daje reflinki, to się po prostu sprzedają kurwo, no bo to już tobie nic nie daje osobiście, ale wykorzystujesz tych widzów wtedy, jak jakiś tam Forever Alone na przykład, że no tutaj to mi nic nie da, ale będę miał jakiś tam 300 level w jakiejś gierce, więc klikajcie głupie kurwy, nie? Tak to działa. I o tym jeszcze też zrobię oddzielny film, więc dziękuję wam widzowie oraz tobie, drogi pojedynczy widzu, za oglądanie. Pamiętaj o tym, aby zostawić jakiś komentarz, możemy naprawdę porozmawiać na ten temat, jeżeli uważasz, że coś złego powiedziałem w tym filmie, naprawdę nie krępuj się, po prostu napisz agis, jesteś chujowy i napisz po prostu w komentarzach i możemy na ten temat wtedy porozmawiać. Więc dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, życzę miłego poranka, dnia lub wieczoru i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!